W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze, przychodzimy do Ciebie wszyscy, pragnąc złożyć Ci ofiarę z naszego życia, ze wszystkich trudnych momentów, które przeżyliśmy. Wiemy, że każdy dzień jest darem od Ciebie, że zawdzięczamy Tobie wszystko, co mamy. Wspominając ofiarę naszego Zbawiciela, podążając za słowami Chrystusa, postanawiamy z pokorą i z godnością przyjąć każdy życiowy krzyż, którym zostaniemy obdarzeni. Panie, każdy z nas myśli teraz o cierpieniu, jakie przeżył w swoim życiu. Są wśród nas osoby zmagające się z chorobą i cierpieniem fizycznym. Są wśród nas osoby, które dręczy ból psychiczny, nieustanny ból duszy. Ty znasz każdego z nas z osobna i najlepiej wiesz, co nas boli. Każdy z nas otwiera dziś przed Tobą serce. Wiemy, że mamy niewiele do zaofiarowania, ale postanawiamy oddać Ci wszystkie nasze życiowe udręki. Prosimy, przyjmij je jako ofiarę przebłagalną w intencji, którą sam wybierzesz. Ty wiesz, co jest temu światu najbardziej potrzebne. Ty pamiętasz o każdym, o kim nie pamięta świat. Dobry Ojcze, wybacz nam te chwile, gdy buntowaliśmy się przeciw temu, co nas spotyka. Wybacz brak spokoju, cierpliwości, chrześcijańskiej pokory. Przepraszamy za naszą złość i zwątpienie. Wiemy, że każdy ból, który nas spotkał, miał jakiś większy cel. Nie zawsze go rozumiemy, ale ufamy wszystkim Twoim planom. Wiemy, że chcesz dla nas jak najlepiej. Panie, łączymy się w naszym bólu z ukrzyżowanym Chrystusem. Pragniemy brać z Niego wzór, nie lękać się, zawsze zwracać się ku Tobie w dobrych i złych chwilach. Postanawiamy pielęgnować w naszych sercach wdzięczność i radość za każdy dobry dzień, za każdą chwilę wytchnienia, którą obdarzasz nas w swej dobroci. Czuwaj przy każdym z nas. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!